A my jeszcze chwilkę pociśniemy. Lecimy gdzie? Zdokazuj tarufla na Kashyyyku. Może trufla, kaszyk, tru, taru, tarfula.
Więc gdy odbudujecie zakon, pozostali Jedi wyjdą z ukrycia?
Mm, skąd pomysł, że jeszcze jacyś się ukrywają?
Tak tylko pytam.
Chodzi ci o jakiegoś konkretnego Jedi?
Dorastając, słyszałem opowieści o zielonym, spiczastouchym, legendarnym mistrzu Jedi i...
Masz na myśli mistrza Jodę? Tak, jest prawdziwą legendą.
Chwila, co? Kto? Nie, nie, mówię o mistrzyni Jadl.
Członkini Najwyższej Rady Jedi?
Tak, wszyscy o czymś marzą. Ja marzę o tym.
Żaden problem.
Żaden.
Dobra, młody, siadaj. Jesteśmy na miejscu.
A ja nie chcę, ja lubię bez trzymanki. Widziałem w Gwiezdnych Wojnach, jak się ten Obi-Wan nie siadał. E, musimy siąść będzie.
Wow. Powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracę, bez spiny.
Jak naprawdę o co z tym chodzi?
Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
To był dobry tekst.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
Jak ktoś dołączył i się pyta, czy gra fajna, bardzo fajna. Tylko że jak się zaczynam myśleć w tym uniwersum, to krew zalewa. I na stówę gameplayowo lepsza od Wiedźmina. Tylko mówię, cały czas, no to nie jest miecz świetlny, który pamiętam. Gdzie te wszystkie Obi-Wany...
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
Gdzie Obi-Wany rozwalały tymi mieczami, kurcze, Imperia.
A, mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci! Łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni... Zginą bez naszej pomocy.
Łuki, strzały.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Greez stalowe nerwy da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
A.
Wezmę to sobie do serca.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, B D?
Ładna woda. Chociaż technicznie ładna, ale galaretka wyszła.
Uh! Jesteś gotowy?
Giga żabką płynie, zobaczcie jak szybko.
A!
Ale scena fajna, kurde, tylko co to zrobiłem? Um, aha, dobra. To jest Shadow of the Colossus.
Jak mamy tam wejść?
A, ja rozpoznaję to już.
Dobra, wejdę na nogę.
Trochę ściszymy, bo poziomy głośności świrują. Będę wam opowiadał o moich przeżyciach. Więc tam doskoczę. Czy lepiej tu?
Dobra. Gdzie teraz?
Tutaj musicie przyznać, że intelekt prowadzącego jest niesamowity i jednak ogarniają.
Jeszcze trochę. Dobra, jeszcze raz.
Szkoda, nie wiem czemu się nie chwycił. Szczerze nie wiem czemu się ten gnój nie chwycił. Ten retarded Jedi. No. Kurde, nie czaję. Nie, nie wiem czemu się nie chwycił. Chyba że miałem gdzieś indziej skoczyć. Tak, ale to wyszło, to wyszło.
Trzeba iść dalej.
W sumie? A, z drugiej strony.
Wejdźmy na górę!
Jezu, wym... wymyślili tą drogę. To nie ja zrobiłem. Aha. Jezu, dobra. Bo jeszcze będą Q T E jakieś.
Następna! Twoja kolej, żeby zgłosić ofiary. To Jedi! Mamy intruza! To się źle skończy. Nie dajcie się przewrócić! Brać go! Prawie padł! Niech ktoś inny go atakuje!
Co jest? Nie, czemu nie mam leczonka?
Nie odpuszczę ci!
Co jest grane? Co jest to skurczysyny głupie?
Widzisz kogoś jeszcze? Już po wszystkim?
Czemu nie mam leczenia? Jezu, nie, jakie chamstwo. Nie zresetowali mi po tym locie. Co w sumie jest kontekstowo spoko, bo musiałem sobie gdzieś tam siąść. Ale ten... Boże. Sorry. Teraz mam leczenie już. Ale to wiadomo, żadna radość, kiedy zabiją. <laughs> N F Z, tak. <laughs>
To Jedi! Mamy tu intruza! Jesteśmy następni! Jest, jest mój! Jest dla nas zbyt szybki! Wykończyć go! Szybko! Kończę z tym! Już tylko ty i ja, Jedi. O tak, już po tobie!
Co jest?
B B jeden, z tym!
W końcu cię trafię! Tego potrzebowałem!
Co jest? Czemu nie?
Nie możesz uciekać w nieskończoność!
Dobra, muszę cię zabić, ale nie wiem czemu ten... Nie, czekaj, czy ja zostawiłem te szramy, czy one były skądś, z czegoś innego? Nie, dobra, myślałem, że takie ja ładne szramy zostawiłem. Okej, sorry. A tym co się stało?
Mamy nowy statek na skanerze. Dysponują większą siłą ognia niż sądziliśmy. Jak tam kadłub? Poważnie uszkodzony. Spójność siedemdziesiąt procent i spada. To powinno wystarczyć do wybicia tych buntowników. Trzymaj kurs!
Że te kaski z dupy. Miałem kiedyś kask, to nie tak działa.
Nie wierzę, że nam się udało. Dobra, yy, obroty.
Meldujcie, co tam się dzieje? Łamiecie imperialny protokół Z dwa zero siedem.
Uciszysz go?
Poddajcie się, al...
Lepiej.
<laughs> Do dzieła. Oto blastery. Właśnie tak. I po problemie.
Tak, ta scena jest fajna. Ej, możemy iść tylko w lewo, z tego co rozumiem.
Hej! Kim jesteś?
Kimś, kto skołował wam A T A T. A ty kim?
Kimś, kto robi Imperium na złość. Nacieramy na imperialne lądowisko. Nie pogardzimy wsparciem.
Przyjąłem. Dorzućmy do pieca. Rozwaliłem most. Załatwmy ich. Pozbądźmy się ich.
Załatwmy, pozbądźmy, zabijmy. W sumie nie rozumiem, to co te A T A T szturmowały swoją bazę?
Już prawie. Damy radę.
Bo szły w tym kierunku.
Leci na nas. Poradzisz coś? Uwaga! Trzymaj się, Bidi!
Taranowanie jest popularne w Gwiezdnych Wojnach ostatnio.
Tak, w porządku.
A ty? Nie, nie będzie drugiego razu.
Jest takie ciche te głosy. Dałem, pod... zgłosiłem wam, ale są tam...
Zniszczyłeś całkiem dobrą maszynę.
Głośniej.
Masz imię?
Jajo.
Cal Kestis.
Saw Gerrera. Co robisz na Kashyyyk?
Szukam kogoś. Co ty tu robisz?
Przybyliśmy na Kashyyyk, żeby przeszkodzić w dostawach dla Imperium. Więc kogo tu szukasz?
Wodza Łukich, Tarfula.
Tarful jest nie do znalezienia. Nie bez powodu Imperium szuka go tak długo.
Jest bojownikiem?
Jest największym z nich. Symbolem oporu Łukich. Atakuje Imperium z krainy cieni.
Sir? Gris? To jest co?
Hmm. Imperium, gdzie zaległy cienie.
Co słychać?
Co chcecie od Tarfula?
Sprawy Jedi.
Jedi nie żyją.
A.
Nie wszyscy.
Ograbiłeś zwłoki?
Dostałem go od mistrza.
To lądowisko rafinerii, miejsce pracy niewolników Łuki. Wywiad każe nam sądzić, że wśród jeńców są też bojownicy.
Muszę im pomóc. Może ktoś ma kontakt z Tarfulem.
Możliwe.
Wow, chwileczkę, zaczekaj no. Modliszka to cudo, świetny statek ze świetnym pilotem, ale nie nada się jako wsparcie.
Będziemy stąd śledzić łączność wojska Imperium. Przy odrobinie szczęścia przechwycimy wezwanie o pomoc.
Doceniam. Ja i moi dowódcy ruszymy na zwiad przed atakiem. Dołączysz później. Dalej, dalej!
Mm, no sekwencja spoko. Ogólnie. Nie dla tam fanów trzynastoletnich Gwiezdnych Wojen to jest bardzo okej gra.
So mówił, że w rafinerii znajdziemy informacje o Tarfulu. Ktoś rano zgłosił, że widziano go w krainie cieni.
Halo? Pani...
Według imperialnego meldunku jest niedaleko wioski Łukich. Nie żeby były ich setki w okolicy.
Sypkie metale.
Szturmowcy.
Jak to jest być karłem? <laughs> O Boże. <laughs> Dwarf fortryzacja gier. <laughs> Ile zapłacili ci goście od Dwarf Fortress? To nowa rasa, nie? Łuki i te całe... Jak oni się nazywały te małe karły z, z, z Gwiezdnych Wojen trzy? Z po, czekaj, z Powrotu Jedi. Co się gapisz? Jak tam? <laughs> O Boże. Ewoki, tak.
No i co tu chcecie pogadać, co?
Później pogadamy.
Aha, a ty?
Żyjecie.
Tak, tak, ciebie też dobrze widzieć. Co za dziura.
Twój plan zadziałał. Na pewno chcesz pomóc, co?
So się odezwał, są prawie gotowi.
Daj mi chwilę.
Którym się robi print screen na Originie?
Masz rację, przegrana nie wchodzi w grę.
Ej, analiza. Chyba, chyba przez te drzwi tutaj.
Tutaj! W tym A T S T mogą być zapasy! W porządku? Nic, nic mi nie jest. Uff. Jestem cały.
Z wojny frajerów.
Trochę poobija, ale bywało gorzej.
Frajer Wars to byłaby dobra nazwa.
Jeżeli ten plan się nie powiedzie, to koniec.
Mari zaznaczyła najbliższe garnizony.
Okej, za ogrodzenie.
B D jeden. So jest pewnie po drugiej stronie.
Dużo zdrowia, oczywiście. Hmm.
Dobra, zerknę. Tędy nie przejdziemy. Może jest tu coś, co nam pomoże.
Mhm. I także tego. <laughs> Ej, a... Ty, a co ty tu? Jezu, wszyscy są odporni na moc. Dobra.
Spójrz, warsztat.
No co jest? Czemu się nie chwyciłeś? Jezu, nie znoszę tych takich niepewnych miejsc. Bo musimy pewnie iść tam, co? Ale chciałbym wjechać tu, żeby ten... Dobra, zróbmy ten warsztat i zobaczmy, co on daje. Ulepszenie.
Ile prądu z siebie wykrzeszesz? Ten transformator pozwoli ci przeciążać obwody.
A... Czyli stół warsztatowy.
Kolor niebieski. Zielony jest, źle mi się kojarzy. Emiter. Obowiązek i determinacja. Jak będzie prawo i sprawiedliwość, nie? To jest męstwo i mądrość. Magus. Obowiązek i determinacja. Materiał. Miedź. Z żule ukradną. Cerakota. Żeby komuś to zdjąć, możemy zmienić to, no ten... Nie wiem, czy to, coś, to jest chyba dekoracyjne czysto, nie? Dla frajerów. I to pewnie przeciąży teraz...
Spróbujmy.
Kurde. Eee. No dobra, teraz tak. Hmm. No chyba trzeba mieć double jumpa tutaj. Niestety, tak mi się wydaje przynajmniej. Boję się, dotknę, to mnie... Nie. Gra jest nie taka podła. Że znajdźka ta tutaj, no nic tu nie zrobię z tym na razie. Ani nie doskoczę, ani nie dojadę. Chyba.
Ruszamy.
Chyba że jakaś, jakiejś innej znajdźce mowa, no ale też... Liczymy, że będzie ognisko. No nie, zaraz. Zaraz, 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 zaraz. No chyba, że teraz coś ludzie mogli przełączyć. A tak, dobra, możemy to przełączyć.
E, zagadki spoko. Trochę myślenie dla dzieci <clears throat> i upośledzonych dorosłych nie zaszkodzi. Okej, myszy, które tu nas zabiją. Takie, co? Zobaczmy, czy jak... Okej, jak spadnie... Czy to jest logika, tak? Robak, który lata, może zostać zepchnięty. <laughs> No może jest ciężki, więc nie ma co hejtować. Dużo zdrowia, boję się, że to się źle skończy.
Jedi! Tutaj!
Że co? Czekaj, czekaj. Jedi tutaj, czy ty jesteś dobry, tak? Masz taki sam głos jak...
Hej,
Rafineria żywicy Imperium na wprost.
po co Imperium potrzebuje tyle żywicy?
Po nic dobrego. Robią z niej groźną substancję i chcą szybko zwiększyć jej produkcję.
Zatrzymajmy ich.
Taki jest plan. Nie znamy ich zamiarów. Za bardzo się rozproszyli. Ta odzyskana mapa to dowód.
Trzymaj, mały.
Te rafinerie pełnią rolę obozów jenieckich. Wycinaczami odwrócimy ich uwagę. A ty weź miecz świetlny i uwolnij tych łukich. Potrzebujemy ich w walce z Imperium.
Zrozumiano.
Uważaj tam na siebie.
Batman.
Słyszysz? Chcę, żeby mu pomóc. Chodź, mały.
Macie tu ognisko? Przepraszam, bo jestem... Wiem, że na statku jest ognisko, ale... Kurde, no będzie trochę siara bez tego. Co to za lampka nagle się włączyła? Jezu, ale, to, ale ta gra zmienia cały czas filozofię. Na początku sobie musiałem świecić... Chyba że to jest nowy feature, bo podładowałem mu, tak? Się rozwija ten robot. Zwiększyłem mu moc, tak? Już nie muszę świecić mieczem? Zaraz oszaleję z tymi filozofiami. Dotychczas sporo za latarkę robił miecz świetlny. O, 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 dobra. Że lampka była wcześniej jakoś słaba, no dobra. E, drzewko umiejętności. Co tu jeszcze zostało? No ten sam doskok podwójnego miecza, więcej zdrowia no, dla nubów. Moc. Moc się może przydać. No.
Ale pójdziemy na łatwiznę. Dobra, tu coś było ciekawego. Masowe pchnięcie. O, odzyskuje więcej mocy. To by było dobre. Dobra, to rajd do następnego... Albo nie. Cięcie dla tubersów. Nie ma co przedłużać.